Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, Katarzyna Ueberhan, Wiosna Roberta Biedronia, Lewica. Chciałabym Państwa przywitać na konferencji prasowej europosła Roberta Biedronia. Proszę bardzo. Oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, wczoraj zobaczyliśmy w Głogowie bestialstwo, które jest rodem z ulic Moskwy czy Mińska. Zobaczyliśmy sceny, które ciężko odróżnić, czy miały miejsce na Białorusi, w Rosji czy w Polsce. Zobaczyliśmy policjantów, którzy kolejny raz pałką teleskopową okładają kobiety. Bezbronną kobietę, która przyszła pokojowo demonstrować. Możemy się z nią zgadzać lub nie zgadzać. Możemy mieć różne opinie. Ale wczoraj w Głogowie ta kobieta miała prawo demonstrować i pokazywać swoje niezadowolenie, bo miała nadzieję, że żyje w wolnym państwie, że żyje w państwie, w którym policja jest od tego, żeby pokojową demonstrację, żeby pokojowo protestujących obywateli chronić, a nie naruszać ich nietykalności cielesnej. Wczoraj w Głogowie zobaczyliśmy, jak wygląda państwo PiSu. Zobaczyliśmy Polskę, która stała się dyktaturą teleskopowej pałki. Pokazali nam rządzący, jak nie szanują kobiet. Od tego komentarza chcieliśmy zacząć, ponieważ ta sytuacja z Głogowa pokazuje nam dzisiejszy obraz Polski. Obraz Polski, w której Prawo i Sprawiedliwość, jak w oblężonej twierdzy, broni swojego status quo, boi się władzy, którą, e, władzy ludu, którą może stracić. Władzy, która dzisiaj jest bezradna. Zobaczyliśmy państwo, w którym po raz kolejny rządzący za pomocą służb mundurowych podnoszą rękę. Widzieliśmy te sceny podczas strajku kobiet, widzieliśmy te sceny podczas strajku przedsiębiorców i zobaczyliśmy je po raz kolejny wczoraj w Głogowie. Dzisiaj chciałem zapowiedzieć, dzisiaj o godzinie trzynastej we Wrocławiu odbędzie się pod Komendą Główną Policji konferencja Lewicy w tej sprawie i nasze kolejne kroki. Pytanie jednak jest poważne. Co zrobiła kobieta w Głogowie inaczej niż motocykliści wczoraj pod Jasną Górą?
Jakie inne wykroczenie ta kobieta popełniła, pokojowo demonstrując, niż ci motocykliści spod Jasnej Góry? Drugie pytanie, jakie chcielibyśmy zadać, czy komendant policji w Głogowie i komendant policji wojewódzkiej w Głogo- w, we Wrocławiu złożył już swój urząd? Czy już zrezygnował? Bo takich standardów Lewica zawsze będzie broniła. Czy komendant w Głogowie i komendant we Wrocławiu mają matkę, żonę albo córkę? I czy zapytali te kobiety, co dzisiaj sądzą o ich braku reakcji? Czy popatrzyli im w oczy i zapytali, jak te kobiety się dzisiaj czują? Ich matki, żony i córki, które widziały tą bezbronną kobietę, bitą przez policjantów im podlegających. To są poważne pytania, bo nam wszystkim nadal wydaje się, że żyjemy w państwie demokratycznym, w którym policja powinna nas chronić. Ale spotykamy się dzisiaj tutaj pod Ministerstwem Edukacji w kolejnej ważnej sprawie, w której rządzący nas zawiedli. Prezydent Duda ostatnio oznajmił, że matury odbędą się zgodnie z, z planem. W maju, zaczną się czwartego maja i będą stacjonarnie. Jednocześnie w tym samym wystąpieniu pan prezydent Duda zapewnił, że sytuacja epidemiczna wygląda lepiej niż się spodziewali. Trudno po takim wystąpieniu oczywiście brać prezydenta Dudę poważnie. Trudno w sytuacji, w której dochodzi do ponad trzydziestu tysięcy zakażeń, umiera prawie tysiąc osób, traktować jakiekolwiek słowa ze strony prezydenta Dudy na poważnie. Ale jesteśmy tutaj jako Lewica, żeby zapytać, jak będą wyglądały matury, co do których przebiegu rządzący nie mają żadnych pytań, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy maturzystów dzisiaj nie wie, jaki jest harmonogram przeprowadzenia matur. Czy one na pewno się odbędą, czy są to kolejne kłamstwa rządzących? Co z uczniami, którzy przecież dzisiaj nie są zaszczepieni? Ci dziewiętnastolatkowie, dwudziestolatkowie dzisiaj boją się o swoje zdrowie. Nie wiedzą, czy te matury będą się odbywały w maseczkach, czy bez. Co z nauczycielami, przecież na którym im też zależy, którzy przyjęli dopiero jedną dawkę szczepionek. I jak słusznie pyta Związek Nauczycielstwa Polskiego, co z bezpieczeństwem nauczycieli? Co z tymi, którzy będą dzisiaj na tej sali zarażeni? Bo przecież ci maturzyści dzisiaj też chorują, bezobjawowo często, albo chorowali i być może nie powinni zdawać dzisiaj matur. Na to wszystko rządzący oczywiście nie mają odpowiedzi, bo jest to rosyjska ruletka. Na kogo padnie, na tego bęc.
Z- zadajemy zatem konkretne pytania. Czy rząd mógłby w trybie pilnym przedstawić jasny i realistyczny plan przeprowadzenia matur? Tego oczekujemy od rządzących. Chcemy poznać dokładne daty, bo czwartego maja jest tuż za rogiem. Co z, z bezpieczeństwem maturzystów, nauczycieli i całego personelu zaangażowanego w przeprowadzenie tego procesu? Drugie i najważniejsze, najważniejsza kwestia dotyczy szczepienia maturzystów. Nasi parlamentarzyści zapytali kilka tygodni temu, czy rząd zamierza zaszczepić maturzystów. Wiemy dzisiaj, że jest zamrożonych ponad milion siedemset dawek. Kolejny milion trafi do Polski w najbliższych dniach. Wypadałoby więc podjąć tutaj jakieś kroki. Być może, i o to apelujemy, zaszczepić w trybie pilnym wszystkich podchodzących do matury, tak żebyśmy mieli pewność. I ci młodzi ludzie szczególnie, żeby mieli pewność, że się nie zarażą w całym tym procesie przeprowadzania matur, które rząd chce przeprowadzić, nie pytając o to samych zainteresowanych. Apelujemy zatem, żeby ta szczepionka, szczególnie jednodawkowa, firmy Johnson i Johnson, została przeznaczona w dużej mierze dla maturzystów. To jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy równie bardzo jak dorośli, jak starsi boją się o swoje zdrowie. Chcą spokojnie prze-, przejść przez ten cały proces matury. I dlatego jako Lewica domagamy się tutaj jasnego planu działania. Tu trzeba woli i sprawczości. Zatem rządzie Prawa i Sprawiedliwości, pokażcie, że dbacie o bezpieczeństwo ludzi i do roboty. Dziękuję bardzo.
Jak wspomniał tutaj już europoseł Robert Biedroń, wraz z grupą posłów i posłanek Lewicy z inicjatywy z posła wiosny Macieja Kopca złożyliśmy interpelację. Interpelację zadresowaną do ministra zdrowia oraz do ministra edukacji. Zapytaliśmy w tej interpelacji, czy w związku z rozpoczętymi w połowie lutego szczepieniami kadry nauczycielskiej nie należałoby też zaszczepić tegorocznych maturzystów i maturzystek. Odpowiedziała nam komis- odpowiedział nam minister, odpowiedziało nam Ministerstwo Edukacji. Powiedzieli, że są w kontakcie z Ministerstwem Zdrowia i nie przewidują żadnych dodatkowych szczepień, poza tymi z programu szczepień.
Co do maturzystów i, i maturzystek, tegorocznych maturzystów i maturzystek. Dla nich te szczepienia to byłaby ogromna szansa. To byłaby ogromna szansa na to, by powrócić do normalnej nauki, do szkoły, by przygotować się do tych matur, skoro mają być w formie stacjonarnej, okrojonej, dodam, bo bez części ustnej, ale jednak pisemnie, stacjonarnie. To ten rocznik, przypomnę Państwu, że ten rocznik jest już poszkodowany podwójnie, jeśli nawet nie potrójnie, bo to właśnie tegoroczni maturzyści, gdy rozpoczynali swoją naukę w szkole średniej w pierwszej klasie, rozpoczęły się protesty nauczycieli. Bardzo słuszne protesty, uzasadnione protesty, ale jednak lekcje się nie odbywały. W drugim roku nau- nauki w szkole średniej tegorocznych maturzystów no, musieliśmy zmierzyć się z pandemią. Tak jak tak oni, tak cały, cały, cały świat zderzył się z pandemią, a szkoła szczególnie z nowym wyzwaniem, z wyzwaniem pod tytułem nauka zdalna. Nauka zdalna, do której ani rząd, ani ministerstwo do takiej rewolucji cyfrowej nie było przygotowane. Sama pamiętam, jak organizowaliśmy zbiórki laptopów, tabletów, by zabezpieczyć młodzież uczącą się zdalnie. Pamiętam, jak apelowałam również do wielu operatorów komu- sieci komórkowych z sukcesem o to, by za symboliczną złotówkę udostępnić uczącej się młodzieży internet. I teraz po raz trzeci poszkodowani na nauce zdalnej z okrojoną maturą, która utrudnia dostanie się do uczelni, spłaszcza wyniki. Dlatego tak ważne jest, by tegoroczni maturzyści zostali zaszczepieni. Czekamy na, cały czas czekamy na reakcję ministra zdrowia, czekamy na reakcję rządu. Teraz, jeszcze przed majem, to czas na nich, na to, by zdać egzamin dojrzałości. Najpierw musi zdać go rząd, a potem niech oczekuje zdawania egzaminu dojrzałości stacjonarnie od tegorocznych maturzystów i maturzystek. Dziękuję, a teraz proszę o zabranie głosu tegorocznego maturzystę, przedstawiciela Młodej Lewicy, Dawida Dobrowolskiego.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, możemy powiedzieć już wprost, że rząd w tym momencie, w tym roku, przy tych maturach, jedyne co zaproponował wszystkim maturzystom i maturzystkom, to jest chaos. Uczniowie szkół średnich i tech, uczniowie szkół średnich, techników, osoby, które chcą jeszcze raz napisać maturę, nie wiedzą w pełni, czy ta matura odbędzie się tego czwartego maja, czy odbędzie się piętnastego maja, czy w ogóle jej nie odbędzie, jak ona będzie przebiegała. My wszyscy boimy się o to, czy ta matura będzie w pełni bezpieczna, bo możemy pójść do szkoły, możemy zdjąć maseczki, ale jakie będą tego skutki, tego mi się wydaje, że nie wie nikt. A mi się wydaje, że takie rzeczy powinien wiedzieć przede wszystkim minister Czarnek, który zamiast zajmować się przygotowywaniem wspólnie z innymi wiceministrami, z rządem bezpiecznych matur, Zajmuje się indoktrynacją szkoły, hejtowaniem kobiet, czy tak jak Tomasz Rzymkowski, nazywanie praw zwierząt ideologią. Szanowni Państwo, ja jako tegoroczny maturzysta się boję. Boję się nie tylko o wynik mojej matury po już ponad roku nauki zdalnej, ale także boję się o swoje zdrowie i o swoje bezpieczeństwo. Ale boję się nie tylko o swoje, ale także o moich, moich przyjaciół, przyjaciółek, ale także bliskich, moich i także ich. Rząd jedyne, co potrafi w tym momencie zaproponować, to jest cisza, to jest chaos. Nikt nie wie, co się stanie, nikt nie wie, jakie będą decyzje. Miejmy nadzieję, że niedługo rząd weźmie tą lekcję i postanowi poświęcić tą jedną dawkę szczepionki dla maturzystów. To da jasny sygnał, że rząd właśnie inwestuje w młodzież. Bo ja mam od dłuższego czasu wrażenie, że rząd traktuje młodzież strasznie po macoszemu. Nie wiem, czy dlatego, że nie mają w tym interesu, gdyż coraz częściej młodzi jednak nie decydują się na głosowanie na Prawo i Sprawiedliwość, tylko na inne ugrupowania, często opozycyjne. Szanowni Państwo, ja jako tegoroczny maturzysta, ale myślę, że mogę powiedzieć także w imieniu moich przyjaciół i przyjaciółek, apeluję do rządu, aby rozważnie podeszli do tematu matur w tamtym roku. Wszyscy pamiętamy, co się stało w tamtym roku. Po, w tamtym roku maturom towarzyszył strach i niepewność. Ja nie chcę, żeby przy mojej maturze takie same uczucia mi towarzyszyły. Nie chcę mieć takich wspomnień. Ja mam nadzieję, że po, naszych, po naszym apelu, ale także apelu setki, a nawet tysiąca innych maturzystów i maturzystek, rząd pójdzie po rozum do głowy i przedstawi sensowne rozwiązania, jak bezpiecznie przeprowadzić maturę. Bo to jest w tym momencie jedna z najważniejszych rzeczy. Jak mamy pójść na maturę, kiedy nasi bliscy, kiedy setki osób codziennie umierają na koronawirusa? Jak mamy pójść pewni, że my akurat tego wirusa nie przeniesiemy na naszych bliskich? Szanowni Państwo, ja mam nadzieję, że rząd, który funduje nam chaos i który pokazuje tylko i wyłącznie swoją nieodpowiedzialność i nieudolność, weźmie przykład z naszych apeli i matura, która teoretycznie planowanie niedługo ma się odbyć, będzie w pełni bezpieczna i żadna osoba, która będzie musiała tam pójść, będzie chciała przede wszystkim tam pójść i zaliczyć najważniejszy egzamin w swoim życiu, będzie czuła się bezpiecznie i będzie bez obawy mogła pójść, zaliczyć ten egzamin i pójść, e, kontynuować naukę, e, czy to na studiach, czy, czy w jakiś inny sposób. Dziękuję bardzo.
W tym momencie dziękujemy Państwu. Czy są jakieś pytania? Nie ma?
No, to dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
Dużo zdrowia.
Dziękuję.